Hej, cześć, witam wszystkich, ja jestem Martin, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze bindy do pada od PS4, od Xboxa albo jeszcze jakichś innych padów, więc nieważne, na jakim padzie gracie, to i tak będą najlepsze bindy. Ten film chciałem podzielić na trzy części: bindy do walki, bindy do budowania i bindy do edycji. W każdej z tych części odcinka będę wam tłumaczył, dlaczego akurat te bindy, które wybrałem, są najlepsze. I bardzo proszę, zostaw łapkę w górę i suba, jeżeli film Ci się spodoba. I to by było na tyle ze wstępu, więc bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. Tak jak mówiłem, zaczynamy od części bindów do walki. Ta zakładka bindów jest ważniejsza od dwóch pozostałych, bo bindy w tej zakładce mają wpływ na bindy w pozostałych dwóch zakładkach. Strzelanie, celowanie i zmienianie broni najlepsze jest domyślne, bo w większości gier tak właśnie strzelamy i zmieniamy broń. Zajmijmy się najpierw prawą częścią pada, czyli kształtami slash literkami i prawą gałką. X i Y slash kwadrat i trójkąt też najlepiej zostawić tak, jak było, bo to nie są aż tak ważne guziki. A za to B slash kółko ustawić na samo zmień tryb, bo i tak później damy edycję na osobny przycisk. Teraz zajmiemy się jedną z najważniejszych rzeczy, czyli skakaniem. Jeżeli ktoś gra claw, na przykład tak jak ja, to najlepiej jest zostawić sobie skakanie na A slash X, bo tak jak ze strzelaniem w większości gier, tak skaczemy. Ale jeżeli ktoś trzyma pada normalnie i nie gra claw, ani nie ma łopatek, to najlepiej ustawić skakanie pod prawą gałkę, a kucanie pod A slash X. Podczas walki, gdy osoba, która gra normalnie, będzie chciała skoczyć, będzie musiała puścić gałkę i wcisnąć A slash X i znowu położyć kciuk na gałce. I nie będzie mogła celować cały czas w typa. Dlatego skok na prawej gałce pozwoli na skakanie i jednoczesne rozglądanie się za przeciwnikiem. Prawa strona skończona, teraz czas na lewą, czyli D-pad i lewa gałka. Tutaj ustawienia zmieniają się trochę dla padów od Xboxa i od PS4. Pad od Xboxa ma lewą gałkę u góry i D-pada na dole, a pad od PS4 ma D-pada u góry, a lewą gałkę na dole. Dlatego na padzie od Xboxa D-pada zostawiamy normalnie, a na padzie od PS4 zamieniamy ze sobą ekwipunek i emotki. Czyli na D-pad dolny dajemy ekwipunek, a na górny emotki. I robimy tak dlatego, bo zdejmując kciuk z gałki, na padzie od Xboxa bliżej mamy do górnej strzałki niż do dolnej, a na padzie od PS4 mamy bliżej do dolnej niż do górnej. To tyle, jeżeli chodzi o D-pada, a teraz zajmijmy się gałką. Na gałce najlepiej jest ustawić edycję, ponieważ tak jak z prawą gałką, prawie cały czas mamy na niej kciuk, co po prostu daje nam prosty i szybki dostęp do edycji. Nie musimy niepotrzebnie zdejmować kciuka z gałki, co znacznie poprawi nasze edycję. Tak właśnie oto kończy się pierwsza część filmu i teraz wkraczamy w drugą, czyli bindy do budowania. Te bindy nie są aż tak ważne jak poprzednie, więc ta część filmu będzie dosyć krótka. Jednak jest tu jedna rzecz, którą wypadałoby zmienić. Jest to obracanie budowli. Nie jest zbyt użyteczne, ale czasami może Wam się przydać. Tak jak w poprzedniej części, najlepiej ustawić obracanie budowy pod ten sam przycisk, którym otwieramy ekwipunek. Czyli na padzie od Xboxa górny D-pad, a na padzie od PS4 dolny D-pad. I ostatnią częścią tego filmu są bindy do edycji. W bindach do edycji też jest parę rzeczy do zmienienia. Są to wybieranie, potwierdzanie i resetowanie. Bo w edycji mamy o tyle fajnie, że nie ma tu parunastu różnych funkcji, dlatego wszystkie zmieścimy na tych czterech przyciskach: LB/R1, RB/R1, LT/L2 i RT/R2. W edycji najlepiej będzie, jeżeli rozłożymy wszystkie funkcje porówno, na dwie ręce.
Edytowanie i resetowanie na lewą, a wybieranie i potwierdzanie na prawą. Domyślnie potwierdzamy B/kółko, wybieramy RT/R2, a resetujemy prawą gałką. Ale w związku z tym, że teraz nasze skakanie jest pod prawą gałką, straciliśmy funkcję resetowania. Dlatego najlepiej ustawić resetowanie na LB/L1 albo na LT/L2. Teraz zostało nam tylko wybieranie i potwierdzanie. Logiczne by było stwierdzenie, że potwierdzanie damy na RB/R1, a wybieranie zostawimy domyślnie na RT/R2. Ale powiem wam, że to nie jest najlepszy wybór. O wiele lepiej jest zamienić te guziki funkcjami, czyli RB/R1 wybieranie i RT/R2 na potwierdzanie. I już wam wytłumaczę dlaczego. Nasze spusty są aktywowane dopiero po wciśnięciu ich do jakiegoś procenta i w niektórych padach, tak jak w na przykład moim, spusty nie idą do maksymalnego 100%, chociaż wciskam je tak mocno, jak tylko mogę. Dlatego w niektórych padach edycja może się nie wybierać po wciśnięciu RT/R2, bo mają po prostu zepsute triggery, a RB/R1 nie mają takich procentów, dlatego wciśnięcie go jest natychmiastowe, co jest po prostu szybsze. Dlatego, żeby się upewnić, że dobrze wybierzemy edycję, najlepiej dać wybieranie na RB/R1, a potwierdzanie na RT/R2. I to samo tyczy się resetowania, więc też resetowanie lepiej jest dać na LB/L1 niż na LT/L2. To by było na tyle w tym odcinku i pamiętajcie, że jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, bardzo mnie to ucieszy, a zarazem wspomoże. I tak jak mówiłem, to by było na tyle, a ja widzę się z wami w następnym odcinku.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah, stack it up and then I double it. No time for mumbling, show 'em where trouble is. Been on my team, plotting my things, living my dreams. Yeah, it's obscene.